Wysoka Rado, otwieram dziewiątą sesję Rady Miejskiej w Nowej Sarzynie. Serdecznie witam Panie i Panów Radnych. Serdecznie witam Pana Andrzeja Rychla, burmistrza miasta i gminy. Serdecznie witam Pana Adama Mdeja, sekretarza miasta i gminy. Serdecznie witam Pana Jerzego Paula, dyrektora Biura Burmistrza. Serdecznie witam pracowników Urzędu Miasta i Gminy w Nowej Sarzynie. Serdecznie witam Nową Sarzyńską Telewizję Kablową Lokaltel. Serdecznie witam wszystkich Państwa, którzy na żywo za pośrednictwem sieci internetowej oglądacie obrady dzisiejszej sesji. Wysoka Rado, na podstawie listy obecności stwierdzam, że w dzisiejszych obradach uczestniczy dziewiętnaście pań i panów radnych. Nieobecni to radni Ewa Kuźniar i radny Robert Sondej, którego nieobecność jest usprawiedliwiona, gdyż z przyczyn obiektywnych nie mógł on uczestniczyć, nie może on uczestniczyć w obradach dzisiejszej sesji. Obrady Rady są tym samym prawomocne i Rada na dzisiejszym posiedzeniu może skutecznie podejmować uchwały. Wysoka Rado, dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek burmistrza miasta i gminy. W chwili obecnej przytoczę treść wniosku. Nowa Sarzyna, trzynastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pan Stanisław Kurlej, przewodniczący Rady Miejskiej w Nowej Sarzynie. Stosownie do artykułu dwudziestego ustęp trzeciego ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pozycja sześćset dziewięć z późniejszymi zmianami, wnioskuję o zwołanie sesji Rady Miejskiej w Nowej Sarzynie. W porządku obrad sesji proszę ująć następujące tematy. Podjęcie uchwał. jeden. W sprawie uchwalenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Jelna pod Lesiną. dwa. W sprawie uchwalenia polityki senioralnej miasta i gminy Nowa Sarzyna lata dwa tysiące dwudziestego czwartego do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. trzy. W sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia dotyczącego przejęcia przez miasto i gminę Nowa Sarzyna realizacji zadania publicznego w zakresie zapewnienia uczniowi niepełnosprawnemu z terenu gminy Grodzisko Dolne bezpłatnego transportu i opieki w jego trakcie z miejsca zamieszkania do specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego numer dwa w Przemyślu. cztery. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi leżajskiemu. pięć. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi leżajskiemu. sześć. W sprawie zaciągnięcia zobowiązania ponad budżet dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W załączeniu projekty uchwał podpisany burmistrz miasta i gminy Andrzej Rychel.
Wysoka Rado, wprowadzam porządek obrad dziewiątej sesji w brzmieniu jak w zawiadomieniu do tej sesji. Czy do przesłanego radnym porządku obrad ktoś z radnych, względnie pan burmistrz, chce wnieść propozycję jego zmiany? Jednocześnie informuję, że jest to, że ponieważ jest to sesja nadzwyczajna, stąd zgodnie z dyspozycją artykułu dwudziestego ustęp cztery ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, w przypadku wniosku o zmianę porządku obrad zgłoszonego przez radnego, abym mógł go podać głosowa- pod głosowanie celem uzyskania bezwzględnej większości ustawowego składu Rady Miejskiej, potrzebna jest uprzednia zgoda wnioskodawcy zwołania e, dzisiejszej nadzwyczajnej sesji, czyli w tym wypadku burmistrza miasta i gminy. Czy są propozycje zmiany porządku obrad? Nie widzę, wobec tego e, przedstawię porządek obrad dzisiejszej sesji, a jest on następujący. Punkt pierwszy. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Jelna pod Lesiną. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia polityki senioralnej miasta i gminy Nowa Sarzyna lata dwa tysiące dwudziestego czwartego do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia dotyczącego przyjęcia przez miasto i gminę Nowa Sarzyna realizacji zadania publicznego w zakresie zapewnienia uczniowi niepełnosprawnemu z terenu gminy Grodzisko Dolne bezpłatnego transportu i opieki w jego trakcie z miejsca zamieszkania do specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego numer dwa w Przemyślu. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi leżajskiemu. Punkt piąty. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi leżajskiemu. I punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie zaciągnięcia zobowiązania ponad budżet dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wysoka Rado, przystępujemy do realizacji porządku obrad. Jednocześnie informuję, że w chwili obecnej obradujemy w dwudziestoosobowym składzie Rady Miejskiej. A więc punkt pierwszy to podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Jelna pod Lesiną. Proszę o zabranie głosu panią Patrycję Przytuła, kierownik referatu w Urzędzie Miasta i Gminy, która ma krótką prezentację, jednocześnie uzasadnienie dla tego projektu uchwały. Proszę uprzejmie.
Szanowni Państwo, pragnę przedstawić prezentację dotyczącą miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Jelna pod Lesiną, aby Państwu przybliżyć, o jaki teren chodzi. Forma formalna, form, podstawa formalna prawna to uchwała o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym oraz Państwa uchwała w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Jelna pod Lesiną. Głównymi projektami, projektantami była Monika Nasiłowska i pani Anna Bereś.
Zakres opracowania planu. Obszar opracowania planu znajduje się w miejscowości Jelna. Obejmuje fragment działki o numerze cztery czterdzieści siedem siedemdziesiąt o powierzchni około dwa i trzy dziesiąte hektara. Teren ten stanowi własność gminy. Obecne zagospodarowanie terenu stanowią grunty orne. Znajduje się on w zachodniej części miejscowości Jelna. Aby plan miejscowy mógł zostać uchwalony, musi być on zgodny ze studium uwarunkowań kierunków zagospodarowania przestrzennego. I tak też jest w tej sytuacji. Obszar planu stanowi fragment czternastej zmiany studium i oznaczony jest symbolem siedemnaście P U P, teren produkcji lub usług. Obowiązujący miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. Na tym terenie obowiązuje plan miejscowy pod zalesienie przeznaczenia gruntów rolnych do zalesienia na terenie miasta i gminy Nowa Sarzyna, przyjęty uchwałą z dwa tysiące szóstego roku. Miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego Jelna pod Lesiną przeznacza teren pod usługi lub produkcję. Przeznaczenie wykluczone to teren usług handlu wielkopowierzchniowego i elektrownie wiatrowe. Maksymalny udział powierzchni zabudowy zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć, minimalny udział powierzchni biologicznej czyn-, biologicznie czynnej zero przecinek zero pięć i minimalna nadziemna intensywność zabudowy jeden przecinek dziewięć, maksymalna wysokość budynków szesnaście metrów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Wysoka Rado, otwieram dyskusję. Czy ktoś z Rady ma jakieś wnioski, uwagi, zapytania dotyczące omawianego projektu uchwały? Nie widzę. Poddaję projekt uchwały pod głosowanie, zamykając oczywiście dyskusję. Poddaję pod głosowanie przyjęcie uchwały numerze dziewięć przez pięćdziesiąt przez dwa tysiące dwadzieścia cztery w sprawie uchwalenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Jelna pod Lesiną. Proszę o głosowanie.
Połączenia też nie ma.
Są pewne kłopoty techniczne. Nie wiem, czy uda się tak usunąć. Nie ma w ogóle, nie mogę wejść na głosowanie.
Nie można.
Wejść na głosowanie.
Jeszcze chwileczkę, bo jakieś problemy techniczne, nie mogę zagłosować. Aha, no to nic. Problemy techniczne mam nadzieję, że zostaną za chwilę usunięte. Wysoka Rado, w głosowaniu wzięło udział tak? siedemnaście pań i panów radnych. Za przyjęciem uchwały było, nie, przepraszam, osiemnaście pań i panów radnych. Za przyjęciem uchwały było siedemnaście radnych. Przeciw nie było, przeciwnych głosów nie było, natomiast jeden z radnych wstrzymał się od głosowania. No, z powodów technicznych dwóch radnych nie wzięło udziału w głosowaniu. Wysoka Rado, stwierdzam, że Rada Miejska przyjęła uchwałę numer dziewięć przez pięćdziesiąt przez dwa tysiące dwadzieścia cztery. Wysoka Rado, punkt drugi porządku obrad to podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia polityki senioralnej miasta i gminy Nowa Sarzyna lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Uzasadnienie dla tego projektu uchwały przedstawi pan Adam Madej, sekretarz miasta i gminy.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, polityka senioralna miasta i gminy Nowa Sarzyna na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego ma na celu określenie priorytetów i kierunków działań w celu eliminacji problemów, z którymi borykają się osoby starsze. Dokument ten stanowił będzie podstawę do zainicjowania przez środowisko lokalne, stowarzyszenia oraz instytucje samorządowe efektywnych rozwiązań zmierzających do poprawy warunków i jakości życia seniorów. Będzie też również stanowił podstawę do wnioskowania o środki zewnętrzne z przeznaczeniem na działania na rzecz seniorów naszej gminy. W dokumencie zawarliśmy informacje na temat demografii, ze szczególnym naciskiem właśnie na wiek senioralny, opis dotychczasowych podejmowanych działań, ale również bieżącą diagnozę potrzeb i oczekiwań osób starszych, która przełożyła się na cele i działania, jakie chcemy podejmować, aby sprostać zgłoszonym oczekiwaniom. Polityka senioralna będzie potrzebna, aby realizować główny cel tej polityki, czyli poprawę warunków i jakość życia osób starszych poprzez zwiększenie ich uczestnictwa we wszystkich dziedzinach życia społecznego. W związku z tym podjęcie uchwały należy uznać za zasadne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Wysoka Rado, otwieram dyskusję. Czy ktoś z radnych ma jakieś wnioski, uwagi, zapytania dotyczące omawianego projektu uchwały?
Nie widzę. Zamykam. O, przepraszam. Pan radny Jerzy Paul, proszę.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, nie otwiera mi się. Chodzi o to, że tam jest średnia długość życia, jest pomyłka, bo trzydzieści pięć lat temu było trzydzieści dziewięć przecinek siedem, a teraz jest czterdzieści przecinek osiem i jest to trzynaście miesięcy jest, a nie jedenaście. W tym jest napisane, że jest jedenaście miesięcy wydłużone życie. To wszystko, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze inne głosy w dyskusji? Ta pomyłka oczywiście zostanie w trybie autopoprawki tutaj poprawiona. Czy są inne głosy w dyskusji? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Poddaję pod głosowanie przyjęcie uchwały o numerze dziewięć przez pięćdziesiąt jeden przez dwa tysiące dwadzieścia cztery w sprawie uchwalenia polityki senioralnej miasta i gminy Nowa Sarzyna lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Proszę o głosowanie. W głosowaniu wziął udział osiemnaście pań i panów radnych. Za przyjęciem uchwały było osiemnaścioro radnych. Nikt nie był przeciw, jak też nikt nie wstrzymał się od głosowania. Natomiast dwóch radnych ma w dalszym ciągu problemy techniczne i nie może wziąć udziału w głosowaniu. Wysoka Rado, stwierdzam, że Rada Miejska przyjęła uchwałę o numerze dziewięć przez pięćdziesiąt jeden przez dwa tysiące dwadzieścia cztery. Wysoka Rado, punkt trzeci porządku obrad to podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia dotyczącego przyjęcia przez miasto i gminę Nowa Sarzyna realizacji zadania publicznego w zakresie zapewnienia uczniowi niepełnosprawnemu z terenu gminy Grodzisko Dolne bezpłatnego transportu i opieki w jego trakcie z miejsca zamieszkania do specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego numer dwa w Przemyślu. Wysoka Rado, tą uchwałę praktycznie już chyba na trzeci rok szkolny z rzędu podejmujemy. Chodzi o to, że zapewnienie dowozu do szkół specjalnych jest zadaniem obowiązkowym gminy, ponieważ miasto i gmina Nowa Sarzyna dowozi ucznia do specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Przemyślu. Także gmina Grodzisko Dolne Ma obowiązek dowozić swojego ucznia z terenu własnej gminy do tegoż ośrodka. Stąd też gmina Grodzisko Dolne chce zlecić miastu i gminę, gminie Nowa Sarzyna, która swoim busem dowozi to dziecko, aby, aby powierzyć mu prowadzenie tego zadania, co jest z korzyścią dla miasta i gminy, gdyż na podstawie zawartego porozumienia określoną kwotą finansową sięgającą tam kilku, blisko dziesięciu tysięcy złotych z tego co pamiętam, rocznie Grodzisko Dolne, gmina Grodzisko Dolne będzie przekazywać miastu i gminie Nowa Sarzyna, co oczywiście wpłynie korzystnie na budżet naszej jednostki samorządu terytorialnego. I taka jest istota tego projektu uchwały. Wysoka Rado, otwieram dyskusję. Czy ktoś z Rady ma jakieś wnioski, uwagi dotyczące omawianego projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję i poddaję projekt uchwały pod głosowanie. Jest to uchwała o numerze dziewięć przez pięćdziesiąt dwa przez dwa tysiące dwadzieścia cztery w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia dotyczącego przyjęcia przez miasto i gminę Nowa Sarzyna realizacji zadania publicznego w zakresie zapewnienia uczniowi niepełnosprawnemu z terenu gminy Grodzisko Dolne bezpłatnego transportu i opieki w jego trakcie z miejsca zamieszkania do specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego numer dwa w Przemyślu. Proszę o głosowanie. Dziękuję. W głosowaniu, w głosowaniu wziął udział dwadzieścia pań i panów radnych, a, wszy-, a więc wszyscy obecni na dzisiejszym posiedzeniu i za przyjęcie uchwały głosowali wszyscy, wszyscy radni, którzy są na dzisiejszym posiedzeniu, co oznacza, że dwadzieścia głosów było za, nie było głosów przeciwnych ani wstrzymujących. Wysoka Rado, stwierdzam, że Rada Miejska przyjęła uchwałę w numerze dziewięć przez pięćdziesiąt dwa przez dwa tysiące dwadzieścia cztery. Wysoka Rado, punkt czwarty porządku obrad to podjęcie uchwały noszącej numer dziewięć przez pięćdziesiąt trzy przez dwa tysiące dwadzieścia cztery zmieniającej uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi leżajskiemu. Jak pamiętamy, dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku udzieliliśmy pomocy finansowej powiatowi leżajskiemu na realizację jego zadania własnego, czyli na remont drogi powiatowej Wola Zarczycka - Wólka Niedźwiecka w kwocie dwustu osiemdziesięciu pięciu tysięcy ośmiuset siedemnastu złotych. Po dokonaniu obecnej analizy finansowej realizacji tego zadania okazało się, że do realizacji tego zadania jest potrzebna mniejsza kwota o dwadzieścia jeden tysięcy złotych. Stąd dostosujemy, dostosowujemy tą pomoc finansową do faktycznych potrzeb, zmniejszając ją z kwoty dwustu osiemdziesięciu pięciu tysięcy ośmiuset siedemnastu złotych do kwoty dwustu sześćdziesięciu czterech tysięcy ośmiuset siedemnastu złotych. I na tym polega istota tego projektu uchwały.
Wysoka Rado, otwieram dyskusję. Czy ktoś z radnych ma jakieś wnioski, uwagi, zapytania dotyczące omawianego projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję i poddaję pod głosowanie przyjęcie uchwały nr dziewięć przez pięćdziesiąt trzy przez dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Miejskiej w Nowej Sarzynie z dnia siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, zmieniającej uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi leżajskiemu. Proszę o głosowanie. Dziękuję. W głosowaniu wziął udział dwadzieścia pań i panów radnych, a więc wszyscy obecni i wszyscy głosujący opowiedzieli się za przyjęciem tego projektu uchwały. Wysoka Rado, stwierdzam, że Rada Miejska przyjęła uchwałę numerze dziewięć przez pięćdziesiąt trzy przez dwa tysiące dwadzieścia cztery. Wysoka Rado, punkt piąty porządku obrad to podjęcie uchwały, tym razem noszącej numer dziewięć przez pięćdziesiąt cztery przez dwa tysiące dwadzieścia cztery, także zmieniającej uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi leżajskiemu. Tym razem chodzi o uchwałę podjętą w dniu dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, udzielającej powiatowi leżajskiemu pomocy finansowej na realizację zadania dotyczącego przebudowy drogi powiatowej Wola Zarczycka Nowa Sarzyna. Chodzi tu o przysiłek Smycze, tam żeśmy przeznaczyli środki finansowe w kwocie sześćdziesiąt osiem tysięcy osiemnaście, osiemset dwanaście złotych trzydzieści groszy z przeznaczeniem dla e, drogę dla pieszych, drogę dla rowerów, przejście dla pieszych, przejazd dla rowerów, peron przystankowy wraz dla, z dojściem dla peronu i po zakończeniu realizacji tego zadania, rozliczeniu tych robót okazało się, że faktyczna kwota e, wynosi pięćdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset trzynaście złotych wkładu własnego gminy Nowa Sarzyna, a więc zachodzi potrzeba jak gdyby ściągnięcia, uwolnienia z tego, z tego zadania kwoty osiem tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych trzydziestu groszy. I to jest istota tego projektu uchwały. Wysoka Rado, otwieram dyskusję. Czy ktoś z radnych ma jakieś wnioski, uwagi, zapytania dotyczące omawianego projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję i poddaję pod głosowanie przyjęcie uchwały nr dziewięć przez pięćdziesiąt cztery przez dwa tysiące dwadzieścia cztery zmieniającej uchwałę w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi leżajskiemu. Proszę o głosowanie.
Dziękuję. W głosowaniu wziął udział dwadzieścia pań i panów radnych i za przyjęciem uchwały opowiedzieli się wszyscy radni, co oznacza, że nie było głosów przeciwnych ani wstrzymujących. Wysoka Rado, stwierdzam, że Rada Miejska przyjęła uchwałę numerze dziewięć przez pięćdziesiąt cztery przez dwa tysiące dwadzieścia cztery. Wysoka Rado, przed nami ostatni, szósty punkt porządku obrad, a brzmi on następująco: podjęcie uchwały w sprawie zaciągnięcia zobowiązania ponad budżet dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Projekt uchwały nosi numer dziewięć przez pięćdziesiąt pięć przez dwa tysiące dwadzieścia cztery. I uzasadnienie dla tego projektu uchwały przedstawi pan Andrzej Rychel, burmistrz miasta i gminy. Proszę uprzejmie.
Szanowni Państwo, tak jak mamy tutaj w uchwale zobowiązanie, które pozwoli opracować dokumentację projektową przebudowy i rozbudowy budynku MOSiR-u w Nowej Sarzynie. Ma to na celu stworzenie nowych warunków dla dzieci, dla osób starszych i też takiego kompleksowego remontu budynku. Dzięki tej dokumentacji będziemy mogli starać się o dofinansowania, które planujemy w ramach Sportowej Polski oraz Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej w przyszłym roku. Jeżeli te środki byśmy otrzymali, to to zadanie będzie realizowane. Ale żeby móc się o to starać, żeby móc złożyć ten wniosek, to musimy mieć gotową dokumentację projektową i właśnie to jest ten moment, w którym będziemy uruchamiać te działania. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Wysoka Rado, otwieram dyskusję. Czy ktoś z radnych ma jakieś wnioski, uwagi, zapytania dotyczące omawianego projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Poddaję pod głosowanie przyjęcie uchwały numer dziewięć przez pięćdziesiąt pięć przez dwa tysiące dwadzieścia cztery w sprawie zaciągnięcia zobowiązania ponad budżet dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Proszę o głosowanie. Dziękuję. W głosowaniu wziął udział dwadzieścia pań i panów radnych, a więc wszyscy obecni na dzisiejszej sesji i wszyscy głosujący byli za przyjęciem tego projektu uchwały. Wysoka Rado, stwierdzam, że Rada Miejska przyjęła uchwałę numer dziewięć przez pięćdziesiąt pięć przez dwa tysiące dwadzieścia cztery. Wysoka Rado, tym sposobem porządek obrad dzisiejszej dziewiątej nadzwyczajnej sesji został wyczerpany. Dziękuję za uczestnictwo. Zamykam dziewiątą sesję Rady Miejskiej w Nowej Sarzynie.